Zobacz, trochę teren się zmienia. Już jest grzybów mniej. Chociaż, wiesz, mogę się mylić. No, to żeś <laughs> teraz dowalił. Patrz, tutaj jeden rośnie. Zobacz, o, cyk. O. <laughs> Patrz, tutaj rośnie następny. O. O, trzeba puknąć <laughs> w łeb. Będzie więcej. O, a tu rośnie następny. Też go, o, pukamy i czekamy na następne. O, ten to się w ogóle sam urwał. <laughs> O. A tobie to kto tu pozwolił rosnąć?
No.
<laughs> Zaraz z laczka przywalę, to zobaczysz. A ty coś za jeden. O, zobacz. <laughs> Jeszcze coś tam wyrasta na kurzej stópce. Patrz, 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 patrz. Patrz, jaki ładny. Tak słońce samo na niego bije, to go dojrzałem, wiesz, w promieniach słońca. <laughs> O, to podwójne uderzenie widzę. Było. Hops. O. Dwie sztuki są. To co to pa? Jakiś stary, ktoś go zerwał. Albo sam? Ale to za młody, żeby upadł. Zobacz, jaki ładny. O, ten to dorodny, duży. Widać, że wiesz, taki wykwintny. Patrz, jaki ładny. Zobacz tutaj, patrz, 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 patrz. Patrz, jaki ładny. O! Taki... No... No fajne, mi się podobają właśnie te z grubymi nóżkami. Nie jakieś takie, wiesz, <laughs> chudzielce jak ja.
No.
O i cyk. Patrz, i wszystkie zdrowe. <laughs> Już cały koszyk. Prawie, czekaj. Trzeba to tak o porobić, o. Hops, żeby nie siniały nam. Już ja wiem, czemu taki internet mam dobry <laughs> tutaj w tym lasku. <laughs> Zobacz, to dynia, a ja myślałem, że to jajko dinozaura. Zobacz, <laughs> drugi siedzuń, też wyschnięty.
Jakiś taki nie jak ten las. Zobacz, tuż o tutaj o brzuski rosną, to kraśniaki powinny być, a to ani jednego nie ma. Patrz, jakie jamy ty pokopane. Może ludzie, opa. <laughs> Ludzie może tu nie chodzą, to jaki borsuk <laughs> mieszka. A ja oczywiście <laughs> nawet nie mam gumowca, żeby mu przybić. Żeby z nim się spotkać. Petard nie brałem. No po tej stronie, powiem ci, nie wiem, co to jest. Myślałem, że coś chodzi po mnie. Po tej stronie lasu to lipa jest, nie ma nic. A taki bardziej wilgotny się wydaje. I oczywiście po takich słowach <laughs> zawsze się coś trafia. Ty jak na złość. Patrz, o. <laughs> Ty może gdzie i kolejny jakiś rośnie. Zobacz. Ładny. Podoba mi się. Czemu nie łapiesz ostrości? Łap ostrość. Czekaj, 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 bo tu widzę, o. Kolejny rośnie. Zobacz, jaki ładny. O. Nawet taka, wiesz, grubsza nóżka. <laughs> Co z tą ostrością, ty? <laughs> Jakiś taki zapatrzony, czy co? O, to jakaś influencerka, czy co to tam się <laughs> nazywa, zbierała, ty wiesz, myślała, że to kurki zrobiła z tego jajecznicę. A później się okazało, że to nie były kurki, tylko jakieś lisówki. Te celebryci.
No.
A tutaj, czekaj, co to rośnie? <laughs> Ten to ładny, zobacz. O, i w łeb trzeba puknąć, żeby było ich więcej. Uwaga, hops. I patrz, tylko w łeb dostał <laughs> i od razu kolejnego znalazłem. O, i do koszyka. Idziemy po tego drugiego, chyba że coś jeszcze pod sosną rośnie. To zazwyczaj coś tak, wiesz. Podnosimy. <laughs> Dobra, nie ma nic. O. Dawaj kolejnego weźmiemy. O, zobacz, jak ładnie rośnie. <laughs> Już nie rośnie. O, hyc do koszyka. I tutaj też widzę, jakiś fajny się trafił. Tego go w łeb i podnosimy. O. Zobacz, jaki ładny.
Dobrze, że wziąłem dwie łobianki. <laughs> Bo jak tak będę każdego w łeb pukał, to za chwilę, wiesz, się nazbiera wszystko. Czekaj, chodź tutaj, op. O, zobacz tutaj. Patrz, jak rośnie ładnie za tym. Nawet go nie widać, pa. Wyciągamy go szybciutko. O, zobacz. I to w takim miejscu. <laughs> Przy lisiej jamie. Odkładamy go. O, czekaj, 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 czekaj. Patrz, jest następny. Pa. Na to w łeb. <laughs> Na szczęście. O, taki chudy, ale jest.
No.
Może dlatego, że ostatnio tamtego za słabo puknąłem. Ty zobacz, to pod drugą, tylko takie poobdzierane takie, wiesz, są. Czekaj, podejdziemy tutaj. O, zobacz. O, ślimaki tutaj je podjadły, a to już nie będę ich zrywał. O, ale patrz, tutaj gdzie były te poobdzierane, <laughs> popozjadane, to są kolejne. I zobacz, o, i tylko w łeb. <laughs> Niech wyskakują nam kolejne. O, no to jakieś miękkie, faje, ale może być. Zobacz, ile pieczarek, ty. <laughs> O, ale i nawet wśród pieczarek można coś znaleźć, zobacz. A miałem tu nie iść, myślę, zajdę, <laughs> zobaczę, odwiedzę. O, ten to jaki, patrzę, podwójny był, podwójny. O, czekaj, coś tu jest. <laughs> A najpierw tego wyciągnę, bo go zobaczyłem <laughs> jako drugiego. Czekaj. O, ładny ma ten korzonek. No, a tutaj czekaj, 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 bo tu rośnie. Widzę, jeszcze jeden rośnie. O, wyciągaj go. O, tylko ten został. Nie wiem, czy... Widzisz, korzonek, ale zdrowy miał korzon. Dobra, to weźmiemy tego. <laughs> Patrz, zobacz. O, bym go zdeptał, ty. Czekaj, może go od razu do koszyka. No, do koszyka. Tego małego, o, cyk. Tutaj, bo widzę już następny, zobacz. Czekaj, gdzie on był?
Chyba widzisz mnie?
Gdzie on był? A, tutaj, tutaj, tutaj. O, zobacz, tutaj. O, jest, rośnie sobie, zobacz. O, i to. Ty, takie i grube korzenie mają, zobacz. To nie jest jakaś popelina. O, tylko brudny. <laughs> Brudny, bo w krzakach siedział. Tu kolejne dwa. O, zobacz.
Jeden i drugi. No tylko ten to taki, tego to z powrotem wsadzimy. O, i w łeb, <laughs> jak sobie rośnie. A tego to jeszcze wezmę. <laughs> Nie dla zachęty. Niech będzie. O. I zobacz, już prawie łomianeczka nazbierana. To i może gdzie jeszcze jaki rośnie tutaj, czekaj. Chociaż już nie wyhaczyłem żadnego. Więc może nie być. O, <laughs> motylek zdechł. <laughs> O, właśnie ciebie szukałem. <laughs> Jakżeś się tu znalazł. O, ładny jesteś. O, i widzę taki korzeń ma solidny. <laughs> Jak prawdziwek, patrz. A to co to za zbiegowisko? Już mi się rozchodzi. <laughs> To co to? Patrz. A tu na korzeniu. No, to dziękuję, do widzenia. O, patrz jeszcze na odchodne, bo już się zbliżam do auta. <laughs> Jeszcze jednego znalazłem, patrz, o. I w łeb pukniemy. <laughs> Hokus pokus, czary mary. I już jest drugi. Jego też pukniemy w łeb, to może będzie trzeci, ale <laughs> nie wydaje mi się. O, ładny, bardzo ładny. I ten taki, wiesz, widać, zadbany gość. Kurcz, czapkę mu urwałem znowu. Ty co z tymi czapkami? No co, kończymy na dzisiaj naszą przygodę. <laughs> Fajnie było dosyć zbierać przy drodze, <laughs> przy polu. Także dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie, cześć. Siema, fajnie, że oglądasz mój film. Jeszcze mam taką sprawę. Jeśli możesz, zostaw komentarz. Jak ci się nie chce pisać, to zostaw kropkę w komentarzu i też będzie dobrze. No, to jeszcze raz dzięki, cześć. O, a tu co tu się trafiło, Boga? O, to nie, to jakiś trójak, czekaj. O, patrz, jeszcze nie z tej strony kamera.